I witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, drugim przygód Taiki. Zaczynamy od historii. Czyli tak. Taika przeszukała zachodni, znaczy, przepraszam, wschodnią część jej wyspy. Ale żeby zwiedzić główną część wyspy, potrzebny był statek. Więc kupiła łajbę od rybaka, który żył niedaleko, i zdecydowała się przespać, zanim ruszy w podróż. Ale coś spowodowało, że wstała. Czy jestem w stanie to zrobić? Pomyślała, myśląc o najgorszym scenariuszu, który mógłby wejść w życie. Dobranoc. Jutro to następny dzień. Okej. Dzisiejszy odcinek będzie się skupiać na dwóch poziomach. Myślę, że tak. Poprzedni był dosyć długi. A nie wiem, czy chce mi się dzisiaj pokonywać tego bossa, bo wtedy jakbym przyszedł cmentarz, to od razu bym musiał tego bossa pokonać. Więc sobie popłyniemy łódką. I to jest bardzo ciekawa runda. Nie jestem pewien, czy sam mógłbym ją zrobić, nie posiadając nowego edytora. Okej, tutaj akurat zaczynamy grę z możliwością zamiany w ducha. Jak widzicie, ta łódź cały czas płynie i my możemy ją oczywiście zatrzymać tylko wtedy, jeżeli ona na coś natrafi. O, właśnie tak. Więc musimy usunąć te przeszkody, ale żeby je usunąć, najpierw trzeba pozbyć się tej świni. I może sprawdzę, co tu się też znajduje. Też dosyć istotna sprawa, bo potem się nie będzie chciało. Okej, no to płyniemy dalej. Płyniemy dalej, tamten ptak zawrócił, ale spokojnie, on do nas nie dotrze. Dobra. A tutaj obok tych ptaków musimy jakoś przejść, tak żeby ominąć ich pociski. Sam ten poziom nie jest trudny, ale jest dosyć... Znaczy nie jest długi, ale parę razy zdarzyło mi się na nim utknąć.
Okej, przechodzimy górą. I tu znowuż nasza łajba sobie stanie. O ile dobrze pamiętam. Mhm. Okej, znowuż pozbywamy się przeciwników, żeby sobie spokojnie tędy przejść. Czy to jest piórko? Jest piórko. Okej, musimy przejść w jakiś inny sposób, nie naruszający naszej kondycji. Z tego co pamiętam, ja w jednym swoim poziomie właśnie w dokach też użyłem tej grafiki jako background. Okej. No to płyniemy dalej. I te zębatki akurat możemy ominąć, będąc duchem, nie ma w tym większego problemu. Ale chyba na początku wolę tutaj jednak przejść normalnie. Ewentualnie teraz właśnie to zrobić. No, fajnie wygląda ten zatopiony statek, serio. Okej, te rybki są bardziej tak dla ozdoby, wiecie, bo jakoś szczególnie, no jak wpadniemy, to i tak zginiemy. Czy te ryby nas zjedzą, czy nie. Okej. Jak widzicie, ten poziom był krótki. Ale na początku może przegrywałem przy pierwszej grze w nim dlatego, że miałem schizę, że on się będzie toczyć w taki sposób, że ta łódka nie będzie się zatrzymywać. Okej. Kolejny poziom, w którym musimy zdobyć klucze i to będą bardzo ciekawe klucze, będą tak jakby nowi przeciwnicy, jeśli takich można nazwać w ogóle. Okej, to co musimy też zrobić, to przejść przez tę drogę usłaną ogniem. Ja mówiłem w pierwszym odcinku, że jest strzelanie, które pomaga niszczyć ogień, ale to, które mamy w tej chwili, no jest właściwie, no nie jest w stanie tego zrobić. No więc nie. Więc dopóki go nie zdobędziemy, to się nie da.
Dobra, teraz jak to zrobić, żeby było dobrze? Czyli... Dobra, najpierw sobie oczyśćmy tutaj teren, wkurzający przeciwnicy, którzy są nam do niczego niepotrzebni. Tutaj ta świnia w sumie sama się mogła wyeliminować, no ale dobra, już przyspieszmy ten proces. A, no właśnie, w ducha też się mogę zamienić. Zawsze o tym zapominam, bo też nie we wszystkich poziomach można, tak? Ale dobra, tutaj daje nam taką możliwość. I co się teraz wydarzy? A, okej. Ja muszę tym jakoś manipulować, w sensie, żeby to spadło. A, dobra. Tu jest ten jeden klucz, który można dosyć prosto zdobyć, czyli po prostu tak. Ale do tamtych dwóch kluczy właśnie muszę się dostać po zdobyciu tego strzelania. Inaczej się nie da. To sobie pójdziemy tędy jakoś. No, tu mamy trochę jabłek. A właśnie. Tam jest przejście. Nie, tu są takie poziomy, gdzie po prostu na samym początku trzeba sobie obczaić wszystko, żeby potem już wiedzieć, że jak otwierasz znaczy jak naciskasz konkretny guzik, to po prostu żebyś wiedział, gdzie ten guzik w ogóle macie doprowadzić, co ma otworzyć, żebyś tam trafił i sobie poradził. I teraz będzie czekando małe. Musimy poczekać, bo aktywowaliśmy ten przycisk i on otworzył nam jedne drzwi, ale zamknął drugie. Więc dopiero teraz możemy sobie, znaczy dopiero za chwilę będziemy mogli tam się znaleźć. O, właśnie tak. No, pozbądźmy się tych ryb.
No, niestety ryby są jednymi z tych przeciwników, których no na bank pokonujemy, zabijając ich, tak? Bo jednak zostają ości. Okej, poczekam, aż ona sobie odwróci ryjec. Dokładnie tak. I teraz otwieramy to, ale nie do końca wiem, co mi to daje. Muszę się zastanowić, co mi dał ten guzik. Chyba że... Nie no. Raczej tak średnio bym powiedział. Nie widzę tutaj niczego sensownego. Dobra, może sobie spróbujmy po prostu tędy przejść i zobaczyć, co nas tutaj czeka. W sensie niebieski przycisk i niebieskie strzałki. Gdzie one są? Gdzie one są i co otwierają? Tutaj na pewno nic, bo tutaj nic nie ma. Będę się pewnie musiał tam cofnąć, w sensie tam na dół. Ale to za moment. Chyba że... A właśnie, może muszę poczekać tutaj, bo ten blok został wysunięty. Jeżeli teraz ten zielony klocek się cofnie, to ten blok spadnie. No takie rzeczy niestety w momencie, kiedy znajdują się w tej grze poza naszym zasięgiem wzroku, po prostu się nie robią. Okej, dobra, już wiem. Już wiem, co tu trzeba zrobić. Czyli sprawdziło się to, co mówiłem, czyli ja się muszę tutaj cofnąć najzwyczajniej w świecie, poczekać, aż to się otworzy i wtedy jak aktywuję niebieski przycisk, to będę mógł od razu iść do tego zielonego. Wtedy dopiero ta skrzynka się w jakiśkolwiek sposób poruszy.
Okej, jest tutaj ten zielony guzik? Jest. O właśnie, tak to miało być. Dobra. I tu mogę spokojnie sobie wejść. Znaczy spokojnie, muszę się zmienić w ducha. Ciebie zabijamy i tu chyba powinien być gdzieś teleport, coś w ten deseń. Albo nie tyle teleport, co miejsce, w którym znajduje się właśnie to strzelanie, które mnie interesuje. No, dalej. Okej, jest. Jak widzicie, są tutaj 3 świnie, czyli tak naprawdę 15 żyć łącznie. No, ale z tym strzelaniem jest całkiem spoko i możemy nim właśnie usuwać te płomienie. Czyli już możemy się tam przemieścić. Próbowałem się przemieszczać tak na chama, wiecie, żeby sobie po prostu życia tracić, ale nie za bardzo się to da zrobić. Raczej na pewno nasza bohaterka by zginęła od tego. No dobra. Sobie pójdziemy tędy. Jezu. Dobra, już nie będę zbierać tych serków. I mamy tutaj myszy, czyli to są przeciwnicy, którzy z jednej strony nas nie zabijają, a z drugiej strony mają klucz i cały czas przed nami uciekają. No ale udało nam się ich pokonać. Mamy wszystkie klucze zdobyte. Więc sobie teraz zakończymy tę rundę, bo meta już za chwilę będzie do naszej dyspozycji. Tak mi się wydaje przynajmniej. Tu gdzieś powinna być.
W ogóle to jest ciekawe użycie tych murków, w sensie zrobienie z nich drzewa. To serio jest. O, mamy tutaj The Evil One'a. Tak podejrzewam, że to on. Zrobiłem naprawdę fajnego robota. Pokażę ci, kiedy będzie skończony. Okej. Czyli już teraz miał zacięcia do tworzenia takich rzeczy. Natomiast czy to on? Pewnie tak. Okej, no to kolejne dwa poziomy za nami. Kolejne dwa poziomy za nami i będziemy w następnym odcinku na cmentarzu i się zmierzymy z bossem. Więc. Póki co się z wami żegnam, no i do następnego.